Pałac w Chrzęsnem ma prawie czterysta lat. Ludzie odwiedzający ten obiekt pewnie niejednokrotnie zastanawiają się, jak powstał, jakie są dzieje tego, tego pałacu, jak wyglądały początki tej cywilizacji, którą tutaj spotykamy, tego, tego pięknego przejawu cywilizacji, jakim jest ta budowla. Ja często mówię, że warto sobie uzmysłowić, że jeśli pałac ma lat prawie czterysta, czyli powstał jeszcze przed potopem szwedzkim, to w tamtym czasie jest wysoce prawdopodobne, że był to prawdopodobnie jedyny na terenie dzisiejszego powiatu wołomińskiego budynek murowany. Gdybyśmy w tamtym czasie chcieli stąd z Chrzęsnego wybrać się do Warszawy, to byłaby to taka jednodniowa podróż piesza, jeśli konna, to może trzy czterogodzinna. I to jest właśnie taka odległość tych czterdziestu paru pięćdziesięciu kilometrów, która pozwalała w tamtym czasie, w tamtych czasach na taką jednodniową, jednodniową podróż konno, bo była to też, przy-, przypomnijmy sobie, była to też trochę taka letnia rezydencja dla Stefana Dobrogosta Grzybowskiego, bohatera naszej opowieści, który ten pałac te prawie czterysta lat temu wzniósł. Kim był Stefan Dobrogost Grzybowski? Bo ciężko jest przybliżać taką postać, której nie znamy z książek, nie znamy z filmów, postać, która żyła w dawnych wiekach. Im te epoki są dawniejsze, tym trudniej jest nam wyobrazić sobie, bo myślimy wszyscy przecież obrazami, obrazami, które znamy z malarstwa, czasami no, najczęściej oczywiście z filmów. Zawsze takim dobrym odniesieniem jest oczywiście e, polska kinematografia historyczna, która dostarczyła nam szeregu obrazów, które dają jakieś, powiedzmy, przybliżone przynajmniej pojęcie o tamtej epoce. Więc możemy przyjąć, że to było lekko wcześniej niż to, co możemy zobaczyć w trylogii Sienkiewicza sfilmowanej. Przecież e, jeśli będziemy oglądali Ogniem i Mieczem, to możemy przyjąć, że to jest kilkadziesiąt lat później, więc no plus minus możemy domyślać się, że pewnie te realia wyglądały, wyglądały w miarę, w miarę podobnie. tysiąc sześćset trzydziesty piąty rok to jest jeszcze to jest, to jest moment, w którym już na tronie polskim zasiadł Władysław czwarty Waza. To jest czas, kiedy Polacy okupują, czy okupowali chwilę wcześniej, przepraszam, Moskwę. Mało brakowało, Władysław czwarty zostałby carem Rosji. Też niewiele wcześniej poprzednikiem jego był ojciec Zygmunt trzeci Waza, więc jest to okres tych władców szwedzkich. To później mamy Jana Kazimierza, który w, w okresie potopu szwedzkiego pojawia się na kartach historii. Tę postać znamy nieco lepiej, więc tu możemy mówić, że to jest cofnięcie o takie, powiedzmy, dwa pełne pokolenia od tego, od tego potopu szwedzkiego. I ten Stefan Dobrogost Grzybowski, budowniczy tego pałacu, możemy powiedzieć tak, on był magnatem. To była postać no, pierwszoligowa w tamtym czasie. Była to postać człowieka, który znał się z największymi e, tamtych czasów, znał się z jednym królem i z kolejnym królem, był dworzaninem królewskim, pełnił różne urzędy i funkcje i na dworze królewskim, i w administracji tej terenowej. Na początku był kasztelanem lubelskim, taki tytuł był trochę dziedziczony, dziedziczony w rodzinie, później objął funkcję starosty warszawskiego i starosty kamieńczykowskiego. Dziś y, znamy pojęcie starosty współcześnie, ono nieco inne ma znaczenie. Wówczas ten starosta był takim urzędnikiem królewskim, który na danym obszarze sprawował jurysdykcję, dbał o to, żeby podatki były ściągane dla dworu i on był tym starostą warszawskim i kamieńczykowskim, czyli panował nad takimi dwoma ziemiami sąsiadującymi ze sobą, a granicą tych ziem była rzeka Cienka, która prze-, przepływa tutaj niedaleko w tej okolicy, między innymi przez gminę Tłuszcz, i ona dzieliła na dwie strony tę część Mazowsza. Tu, gdzie jesteśmy w Pałacu w Chrzęsnem, to była ziemia nurska i powiat kamieniecki. Powiat kamieniecki dziś dla wielu nieczytelny. Stolicą tego powiatu był Kamieniec Mazowiecki, dzisiejszy Kamieńczyk, dawne miasto, które później upadło, nie podniosło się, dziś jest tylko niewielką wioską pod Wyszkowem. I tenże Stefan Dobrogost Grzybowski w momencie, kiedy wznosił ten pałac, on już był, powiedzmy, w skali swojego życia e, i człowiekiem już nie młodym, bo urodził się gdzieś w latach osiemdziesiątych szesnastego wieku, tu pewnej, pewnej daty urodzin nie znamy. Miał już też za sobą swoje największe osiągnięcia życiowe. Wiemy, że dwadzieścia lat wcześniej, czyli pewnie mając lat dwadzieścia mniej więcej, może trochę mniej, może trochę więcej, odbył studia zagraniczne w bawarskim Ingolstadt i później w Padwie i Bolonii. To, co jest interesujące, to te studia w Padwie i w Bolonii, to wiemy, że wielu magnatów w tamtym czasie, czy synów szlacheckich z tych zamożniejszych rodzin, te studia zagraniczne odbywało. Wiemy, że Kochanowski przecież studiował też we Włoszech i wielu innych w tamtych czasach wybierało się na te studia zagraniczne. Wiemy oczywiście, że na te studia zagraniczne mogli wyjeżdżać tylko najzamożniejsi. To nie są, to nie tak jak dzisiaj, że na, w ramach Erasmusa studenci, czy nawet i uczniowie szkół średnich wyjeżdżają sobie na naukę. Wyjeżdżali wówczas ci najbogatsi. Studiował przez trzy kolejne lata na trzech kolejnych uczelniach. Zaczął w tym wspomnianym przeze mnie Ingolstadt w Bawarii, a związane było to z tym, że początek wieku siedemnastego to są, to jest czas wojen religijnych w Europie. Polska na szczęście uchroniła się w większości od tych wojen. Polska była w tamtym czasie, przepraszam, Rzeczpospolita, była w tym czasie krajem wyjątkowo tolerancyjnym. Były też specjalne prawa, które tę tolerancję utrwalały. Niemniej wybór uczelni w Ingolstadt w Bawarii świadczył o tym, że świadomie dany student, czy może rodzic, który go na te studia posyłał, świadomie wybierał uczelnię wybitnie katolicką. Uczelnię, która na terenie ówczesnych, ówczesnych Niemiec, ówczesnych księstw niemieckich, bo to było przez to rozdrobnienie państewek niemieckich w tamtym czasie. Bawaria była katolicka i tam wybierali się ci właśnie, ci właśnie studenci, którzy, którzy chcieli kształcić się też w duchu, w duchu wyznania rzymskokatolickiego. Z kolei te późniejsze jego studia w latach kolejnych w Padwie, w Bolonii są dla nas dzisiaj o tyle ciekawe, że możemy znaleźć w publikacjach włoskich, w publikacjach prezentujących kroniki z czasów studenckich, znajdujemy nazwisko Grzybowskiego, znajdujemy, znajdujemy nazwisko jego brata. Są takie rękopiśmienne księgi zachowane, w których, w których obaj panowie Grzybowscy są utrwaleni, mamy pewność, że studiowali. To, co jest też ważne, żeby rozumieć taką postać, która żyła cztery wieki temu, to jest właśnie to takie mocne osadzanie jej w tym kontekście historycznym. Wspomnieliśmy o, o tym, że na tronie polskim zasiadali w tym czasie kolejni Wazowie. Jest to też okres, okres wojen z Turcją, która, która podchodziła w tym czasie pod, pod Austrię, podchodziła, zajęła całe Węgry, zajęła Bałkany. Wojny oczywiście w tym czasie już ze Szwecją, oczywiście z Rosją. Z Rosją zawsze te wojny były. W tamtym czasie również. Jest to okres, w którym Polska miała prawie największe granice, sięgała, sięgała daleko, daleko na wschód, obejmując swoim zasięgiem terytoria dzisiejszej Białorusi, Litwy, Łotwy, dużej części również Estonii, większą część dzisiejszej Ukrainy, ale również wrzynała się w tereny, które dziś należą do Rosji. Tu wskażę miasto Smoleńsk, które należało wtedy do Polski. Ten Smoleńsk, który dziś też odczytujemy w różnych innych kontekstach, także współczesnych. Współczesnych, mając świadomość, że ten Smoleńsk w historii w przyszłości kiedyś będzie widziany. Smoleńsk w siedemnastym wieku znaczył Smoleńsk w dwudziestym pierwszym wieku, niestety też nadal znaczy, jest przez nas rozpoznawany. Skoro powiedzieliśmy, że Stefan Dobrogost Grzybowski był magnatem, to co to oznaczało, co to oznaczało, jak umiejscowiało go to w tej przestrzeni, w tej przestrzeni powiedzmy publicznej, społecznej. Wspomniałem, że Pałac w Chrzęsnem był w tamtym czasie prawdopodobnie jedynym murowanym budynkiem w drodze stąd do, do Warszawy. Warszawy, która zaczynała się przecież po, po drugiej stronie Wisły. Grzybowscy mieli też i w Warszawie budynki murowane, mieli wiele licznych majętności. Sam ród natomiast wywodził się z północnego Mazowsza, z okolic Mławy, gdzie prawdopodobnie u schyłku średniowiecza protoplasta rodu, niejaki Windyka z pochodzenia Prus, czyli, czyli członek plemienia Prusów, ludu, ludu Prusów, który był podbijany, kolonizowany, germanizowany przez, przez Krzyżaków, później przez, przez Prusy. Ci Prusowie, to, to plemię bałtyckie, mówi się, że ono wyginęło. No w części zostało oczywiście, w części niestety wyginęło, w części zostało zniemczone, czy, czy, czy członkowie tego plemienia gdzieś emigrowali na zewnątrz. I wielu możnowładców pruskich u schyłku średniowiecza e, uciekało przed Krzyżakami i znajdowało przystań e, na Mazowszu, w Księstwie Mazowieckim, bądź też w innych częściach e, Rzeczpospolitej.
Prawdopodobny prostoplasta tego rodu był właśnie takim Prusem. Świadczy o tym to, że, że rodzina nosiła i nosi, do dzisiaj Grzybowscy noszą, mają ten herb Prus dwa, zwany również Wilcze Kosy. To jest to wskazanie tego pochodzenia, tego pochodzenia pruskiego. Te rodziny, które tymi herbami Prus się pieczętowały, to są, to są w większości, czy prawdopodobnie wszyscy, to są z pochodzenia, z pochodzenia właśnie Prusowie ci bałtyjscy. I spod tej mławy, z tego gniazda rodowego, ojciec Grzybowskiego, naszego Grzybowskiego Mikołaj, można powiedzieć, że był pierwszym w rodzinie, który zrobił jakąś karierę. Karierę wojskową, polityczną i później kolejni, kolejni za nim szli i ta rodzina gdzieś, gdzieś w przestrzeni publicznej zaznaczyła się. Nasz Grzybowski, wiemy o nim, że miał własną chorągiew husarską, czyli był w stanie wystawić około stu jeźdźców, husarię, czyli jazdę ciężko zbrojną. To był bardzo duży wydatek w tamtym czasie, żeby taką, taką niewielką armię własnym kosztem, własnym kosztem wystawiać i wysyłać na wojny. Wiemy też, że syn budowniczego tego pałacu w Warszawie założył, w dzisiejszej Warszawie, przepraszam, na terenie dzisiejszego miasta Warszawa założył w siedemnastym wieku miasteczko Grzybów, którego śladem dzisiaj jest ulica Grzybowska i Plac Grzybowski. To wtedy były przedmieścia Warszawy. Powstało to miasteczko, mamy tych Grzybowskich zaznaczonych w Warszawie. Miał też Stefan Dobrogost Grzybowski, e, poza dwoma synami, miał również trzy córki. Dwie z tych córek zostały wydane za innych magnatów krasińskich, też z północnego Mazowsza, spod Przasnysza. E, oni pochodzili z gniazda rodowego Krasne. E, znamy bardziej ich jako właścicieli pałacu i dużego majątku w Opinogórze, też tam po sąsiedzku. E, te córki wydane za Krasińskich też stały się później przodkiniami wielu znanych, bo Krasiński Polakom kojarzy się przede wszystkim z poetą romantycznym Zygmuntem, ale ta rodzina znaczyła i wcześniej, bo Jan Dobrogost Krasiński, Jan Dobrogost dziedziczący imię drugie po dziadku Stefanie Dobrogoście. Jan Dobrogost Krasiński był twórcą na przykład pewnej lokalnej oczywiście, ale pewnej potęgi miasteczka Węgrów. To, jak dzisiaj ten Węgrów wygląda, to zabytki, które tam znajdujemy, one w większości są związane z działalnością, z działalnością właśnie wnuka budowniczego tego pałacu. I znowu, jak pojedziemy do Warszawy i trafimy na Plac Krasińskich, trafimy do Pałacu Krasińskich, to znowu to są pozostałości piękne, pozostałości po wnukach budowniczego tego pałacu. A zatem ci, ci Grzybowscy i wielu innych z nimi skoligaconych to były te rody magnackie w siedemnastym wieku, które w dziejach Rzeczpospolitej się mocno zaznaczyły. I tu można zaryzykować taką tezę, że Stefan Dobrogost Grzybowski, budując ten pałac, wprowadzając tu pewną wyższą kulturę gospodarczą też, Jest postacią w dziejach, tu, w dziejach tej okolicy wybitną, zasłużoną, można nawet zaryzykować stwierdzenie, że być może najwybitniejszą w dziejach e, dzisiejszej, współczesnej gminy Tłuszcz czy Chrzęsnego w tym okresie poprzedzającym współczesność, w tych wiekach dawniejszych. Myślę, że to Grzybowski jest tą postacią kluczową, centralną, która spowodowała, e, spowodowała pewien ruch też gospodarczy na tym terenie, spowodowała, że dziś wielu przyjeżdża tutaj, przyjeżdża na wydarzenia kulturalne, przyjeżdża zwiedzić Pałac w Chrzęsnem i zaczynając poszukiwania różnych pamiątek, informacji, strzępów e, biografii, bo biografia Stefana Dobrogosta Grzybowskiego jest nadal pełna białych plam. Wiemy o nim sporo, ale wiemy nie wszystko. Nie ma daty urodzin, nie ma daty śmierci. Pojawiają się różne ważne informacje, które budują nam jego obraz. My się wielu rzeczy jeszcze, jeszcze domyślamy, ale wiemy, że był ktoś taki w przeszłości, kto bardzo mocno zaznaczył tu swo- swoją obecność i jest to postać, do której warto wracać, o której warto mówić, warto się interesować, że tu na tej ziemi były takie postaci jak Stefan Dobrogost Grzybowski. Zachęcam do tego, żeby też Państwo rozpoznawali tę postać, przyjeżdżali tutaj, interesowali się tym i mieli, mieli to przekonanie i tę świadomość, że na tej ziemi naprawdę działo się wiele ciekawego również w dawnych wiekach.